Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do mojej winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to rzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Moi drodzy, przypowieść o robotnikach w winnicy, którą Jezus opowiedział swoim uczniom, porusza dwa wątki: zazdrości oraz sprawiedliwości. Opowiada ona o ubogich robotnikach najemnych zatrudnionych przez właściciela winnicy o różnych godzinach. Wszyscy robotnicy, bez względu na porę dnia, w której zostali przyjęci do pracy i jak długo pracowali, otrzymali denara. Denar był srebrną monetą rzymską odpowiadającą greckiej drachmie. Stanowił uznaną, sprawiedliwą zapłatę za jeden dzień pracy najemnej. Według przyjętego zwyczaju gospodarz najmował i umawiał się z nimi na dniówkę trwającą od pierwszej godziny dnia, to jest od około 6 rano według naszego sposobu liczenia czasu, do zachodu słońca, czyli około 12 godzin.
Robotnikami najemnymi do prac sezonowych byli zarówno ci, którzy nie mieli własnej ziemi, oraz ci, którzy posiadali jej niewiele. Zgodnie z prawem mojżeszowym zapłata robotnika musiała być mu przekazana wieczorem tego samego dnia, żeby rodzina mogła zaspokoić swoje potrzeby. To, że wszyscy robotnicy otrzymali taką samą zapłatę, nie spodobało się tym, których gospodarz zatrudnił rano, którzy znosili ciężar dnia i spiekotę. Uważali oni, że właściciel winnicy zachował się niesprawiedliwie oraz zazdrościli oni tym, którzy pracowali jedną godzinę i też otrzymali jednego denara. Grzech zazdrości utrudnia im dostrzeganie zachowania pracodawcy oraz motywy jego postępowania. Czy gospodarz był sprawiedliwy? Wszyscy otrzymali taką samą zapłatę za swoją pracę, a do tego otrzymali ją w odwrotnej kolejności. Najpierw zarządca winnicy zapłacił tym robotnikom, którzy do pracy przyszli ostatni, a następnie tym, którzy przyszli pierwsi. Gospodarz zarządził swoim majątkiem według własnego uznania. Mimo że niektórzy mniej pracowali, on chciał dać wszystkim robotnikom tyle samo. To decyzja gospodarza oraz jego dobroć sprawiła, że każda biedna rodzina robotnika, którego najął, miała środki do życia. W ówczesnych czasach nie było to proste ani łatwe. Moi drodzy, Pan Bóg nie jest ekonomistą, lecz miłosiernym Ojcem. Dla Niego nie jest ważne, jak długo pracowaliśmy w winnicy, ale jakie było nasze serce. Nikt z nas nie może uważać się za lepszego od innych. Ten błąd popełnili robotnicy, którzy pracowali w winnicy od rana. Jeżeli ktoś służy Panu Bogu od swej młodości i przestrzega przykazań Bożych, to niech będzie za to wdzięczny Panu Bogu, a nie uważa się za kogoś lepszego niż tacy, którzy nawrócili się dopiero pod koniec życia. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!